Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, witam Cię w kolejnej mikrolekcji. Dzisiaj ponownie na temat CIT-u, a dokładnie mówiąc planowanych zmian w zakresie podatku CIT. Na razie jeszcze nie wiemy, w jakiej formie to ostatecznie wejdzie, a dziś porozmawiamy o ukrytej dywidendzie, która gdzieś tam powodowała u nas pewną niepewność, została wprowadzona przepisami od stycznia 2022 roku, ale później przesunięta czasowo i ma obowiązywać od stycznia 2023 roku już w pełni. A teraz zastanówmy się, na czym w ogóle polega ukryta dywidenda i kogo dotyczy. Jeśli zerkniesz do przepisów, to mamy tam taką trochę dziwną definicję, bo za ukrytą dywidendę uznajemy koszty, które są poniesione przez podatnika będącego spółką w związku z świadczeniem wykonywanym przez podmiot powiązany z tą spółką, ale także powiązany ze wspólnikiem czy akcjonariuszem tej spółki, jeżeli poniesienie tego kosztu jest ukrytą dywidendą, czyli jeśli spełnia trzy warunki i w ten sposób jest klasyfikowane właśnie jako taki koszt, który podlega ograniczeniom zaliczenia do kosztów uzyskania przychodu. Pierwszy z tych warunków to wysokość tych kosztów albo termin ich poniesienia jest uzależniony w jakikolwiek sposób od osiągnięcia zysku przez podatnika albo wysokości tego zysku, czyli na przykład jako procent zysku naszej spółki. Druga sytuacja jest już bardziej ogólnie zapisana, ponieważ dotyczy takiej sytuacji, gdy racjonalnie działający podatek nie poniósłby tego kosztu albo mógłby ponieść koszt w niższej wysokości niż to świadczenie, które otrzymała nasza spółka. Czyli generalnie, gdybyśmy w ogóle jako spółka nie chcieli takich usług, nie chcieli takich świadczeń ponosić, gdyby nie to, że one są świadczone przez podmiot powiązany, albo moglibyśmy zapłacić na rynku mniej. Trzeci warunek. Koszty te obejmują wynagrodzenie za prawo do korzystania z aktywów, które stanowiłyby własność wspólnika lub podmiotu powiązanego ze wspólnikiem przed utworzeniem tego podatnika, a więc tutaj od razu na myśl przychodzą nam wszelkiego rodzaju należności licencyjne. Mamy w przepisach ustawy jeden wyjątek. Kiedy tych przepisów nie będziemy stosować, dokładnie kiedy tych kosztów nie będziemy wyłączać z kosztów uzyskania przychodu. Jeżeli wartość tych poniesionych przez podatnika kosztów nabytych od podmiotu powiązanego, które klasyfikowane są jako ukryta dywidenda, jest niższa niż kwota zysku brutto w roku, w którym te koszty zostały uwzględnione.
Przepisy te początkowo miały wejść od 1 stycznia 2022 roku. Ostatecznie przesunięto termin wejścia w życie tych przepisów od stycznia 2023 roku. A więc obecnie, mimo że te przepisy są ujęte w ustawie o podatku CIT, to na ten moment na mocy przepisów przejściowych jeszcze nie obowiązują. Jeszcze nie obowiązują, a już planowane są zmiany w tym zakresie. Z projektu zmian, który ukazał się na początku lipca 2022 roku, po pierwsze dowiadujemy się z uzasadnienia, że ukryta w ogóle dywidenda pomija specyfikę funkcjonowania grup kapitałowych, czyli jej funkcjonowanie jest w ogóle niedostosowane do tego, w jaki sposób funkcjonują grupy kapitałowe, gdzie pewne usługi są na przykład wydzielane do spółki specjalizującej się w obsłudze całej grupy. Po drugie, że przepisy dotyczące ukrytej dywidendy nachodzą na przepisy o cenach transferowych, które już obowiązują od jakiegoś czasu. W związku z powyższym może być problem interpretacyjny, które przepisy w jakim zakresie, w jaki sposób stosować. I po trzecie, generalnie można powiedzieć, że ukryta dywidenda w związku z tym, że mamy tam zapis dotyczący używania aktywów, będzie negatywnie wpływać na rynek opłat licencyjnych. W związku z powyższym ustawodawca proponuje likwidację ukrytej dywidendy, a więc na ten moment, obserwując projektowane zmiany, to do końca nie wiadomo, czy ta ukryta dywidenda w przyszłym roku, w 2023 roku będzie obowiązywać i w jakiej formule. Po więcej informacji dotyczących zmian w zakresie podatków dla spółek zapraszam Cię na szkolaksięgowości.pl. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej mikrolekcji.